Yo, siemano, z tej strony Ganit i witam was w pierwszym odcinku przedstawienia yy, modyfikacji o nazwie The Legend of Notch. Więc tak, stworzyłem sobie nowy świat yy, i tak, chciałbym wam pokrótce dzisiaj przedstawić te klasy, a także co nieco, co nieco, co nieco powiem o tym, o tych punktach. Więc tak, mamy do wyróżnienia cztery klasy. Różnią się one obroną, atakiem, man, maną, życiem i szybkością. Więc tak, wyróżniamy tak, wojownika, asasyna, maga i orka. Więc tak, yy, tutaj mamy napisane ich zalety i plusy, czyli tak, yy, dobry damage, yy, szybka regeneracja zdrowia, dobra obrona, a minusy yy, średnia yy, szybkość, yy, wolna regeneracja many i mało many. Yy, I tak, i tutaj macie punkty początkowe, które są. Później asasyn ma dobry atak, szybką regenerację życia i jest ekstremalnie szybki, ale ma słabą obronę, średnią obronę, yy, wolną regenerację many i mało many. Yy, czyli tak, tutaj mamy maga, yy, czyli ma tak, yy, do, yy, damage'a, szybką regenerację mamy, many, dobrą, dobrą prędkość, ale słabą obronę, <clears throat> yy, średnią regenerację życia i yy, mało życia. Tak. I ostatnia klasa Ork ma Extreme Attack, ekstremalny atak, yy, szybką regenerację zdrowia, ekstremalną obronę, ale jest yy, bardzo, yy, bardzo wolny, jest, ma bardzo mało many, a także ma yy, bardzo małą regenerację zdrowia. No więc tak, przedstawiłem wam pokrótce wszystkie postacie klasy. Tego już nie będę przedstawiał, to przedstawię kiedy indziej. A więc tak, trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć.